Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Wczoraj, w sobotę dwudziestego czwartego maja, ukazał się na moim kanale program, który był rozmową z panem profesorem Mirosławem Piotrowskim. I pierwszy temat, który podjąłem w tym programie, był temat, no, na kogo głosować w drugiej turze wyborów i wyraziłem swoją opinię, którą wyraziłem już w kilku swoich programach, że trzeba iść na te wybory i zagłosować na Nawrockiego z jednego prostego powodu. PiS P O to samo zło, ale podstawowa powinna być dla nas, katolików, Polaków, kwestia obrony życia i inne kwestie moralne, takie chociażby jak eutanazja, czy właśnie będę wymieniał. I stwierdziłem, że ten, kto nie pójdzie na wybory w drugiej turze, ten przyczyni się do śmierci, czy będzie współodpowiedzialny za śmierć tysięcy dzieci, które zostaną zamordowane w wyniku e, podpisania przez e, kandydata P O Trzaskowskiego e, ustaw zezwalających w sposób nieograniczony na aborcję, powiedzmy zezwalających na eutanazję, na adoptowanie dzieci przez pary jednopłciowe i tak dalej, i tak dalej. Na co pan profesor Piotrowski się ze mną całkowicie nie zgodził. Stwierdził, że nie należy iść na wybory na drugiej, do drugiej, drugiej turze. W ten sposób jakby sygnalizując brak poparcia zarówno dla P O i dla PiS. I stwierdził, że jeżeli Nawrocki zostanie prezydentem, to nie ma żadnych gwarancji, że będzie chronił życie nienarodzonych i jakiekolwiek inne wartości polskie czy katolickie, dlatego że Nawrocki będzie wykonywał wyłącznie polecenia Jarosława Kaczyńskiego, a Jarosław Kaczyński będzie wydawał takie polecenia, na jakie będą wskazywać kwestie związane ze stanowiskiem wyborców. Znaczy będzie wybiera, podejmował takie decyzje, które zwiększą liczbę wyborców dla PiSu w najbliższych wyborach. No i ja wtedy no, wyraziłem sprzeciw, że nie, że nie sądzę, żeby Kandydat PiSu podpisał na przykład ustawę o nieograniczonej aborcji do dziewiątego miesiąca życia, pozwalającej na taką aborcję, czy pozwalającą na zabijanie, zabijanie dzieci według pre-, precedensu doktora Artura. To był taki precedens w Stanach Zjednoczonych i przez jakiś czas przynajmniej to obowiązywało, że doktor Artur, dziecko się urodziło, on mu podawał środki przeciwbólowe, nie podawał leków, nie powa-, podawał wodę, nie podawał pokarmu, dziecko zmarło. No i tak już postępowała ta lekarka z Oleśnicy w wypadku dzieci przedwcześnie, wcześniaków urodzonych, że zostawiała je same sobie, tak powiedziała w wywiadzie dla jednej z odnóżek Gazety Wyborczej. No i tak, ja teraz, znaczy, bo program z panem Piotrowskim został nagrany w piątek, w sobotę został emitowany, w tym miałem czas na przemyślenie tej kwestii. I doszedłem do wniosku, że argumenty pana profesora Piotrowskiego do mnie całkowicie nie trafiają z jednego prostego powodu. Jeżeli nawet przyjmiemy, że Nawrocki będzie podejmował decyzje wyłącznie takie, które będzie mu nakazywał Jarosław Kaczyński, to jestem głęboko przekonany, Jarosław Kaczyński nigdy nie wyda mu polecenia, żeby podpisał ustawę aborcyjną czy ustawę o eutanazji. Dlaczego? Z jednego prostego powodu. Zobaczmy, jak się będzie kształtowała sytuacja przed najbliższymi wyborami do Sejmu. Z tych wyborów prezydenckich wynikałoby, że Grzegorz Braun utworzy partię i ta partia otrzyma co najmniej sześć procent, a bardzo prawdopodobne, że otrzyma więcej niż dziesięć procent. Powiedzmy dziesięć procent. Dlaczego tak twierdzę? Dlatego, że bardzo dużo ludzi i w komentarzach, i w telefonach, i w mailach pisało, że wielu ich znajomych chciałoby zagłosować w wyborach prezydenckich na Brauna, ale nie zagłosowali, bo uznali, że albo to, albo uznali, że to będzie zmarnowany głos, albo y, uwierzyli w tą propagandę pisowską, że jak nie zagłosujecie w pierwszej turze na Nawrockiego, to może być tak, że Trzaskowski weźmie więcej niż pięćdziesiąt procent i zostanie prezydentem w pierwszej turze. Także jest kwestia tych dziesięciu, powiedzmy, procent dla Grzegorza Brauna. No i tak, wiemy, że Sławomir Mentzen otrzymał teraz, no powiedzmy piętnaście procent.
no to w tych wyborach do Sejmu najbliższego może otrzymać dwadzieścia procent, znaczy jego ugrupowanie, czyli Konfederacja. To razem z Braunem byłoby trzydzieści procent i powiedzmy, że PiS otrzymałby trzydzieści procent. No i teraz albo byłyby przedterminowe wybory natychmiast, albo musiałaby być koalicja z Konfederacją przynajmniej. Natomiast nie ma chyba takiej szansy, jest to bardzo mało prawdopodobne, żeby PiS otrzymał w wyborach parlamentarnych tyle głosów, żeby mógł samodzielnie rządzić. Natomiast jeżeli Nawrocki zostałby prezydentem teraz, w czerwcu, i podpisywałby ustawy podetknięte mu przez Platformę Obywatelską, uchwalone przez posłów Platformy Obywatelskiej, dotyczące aborcji i eutanazji, jeżeli by podpisywał takie ustawy, to z automatu głosy, które miałyby iść na PiS w najbliższych wyborach parlamentarnych, poszłyby na Konfederację, ewentualnie na formację Grzegorza Brauna i wtedy mogłoby to doprowadzić do takiej sytuacji, że Konfederacja miałaby powiedzmy trzydzieści procent, Braun by miał powiedzmy piętnaście procent i to by wystarczyło, żeby te dwie formacje rządziły Polską. Prawda? Także te dane moim zdaniem wskazują na sytuację, że Nawrocki, jeżeli zostanie prezydentem, to będzie strzegł wartości, wartości katolickich i wartości Polski, właśnie ze względu na dobro PiS, ze względu na przyszłość PiS w najbliższych wyborach parlamentarnych. Czyli wyciągam z tego taki wniosek, że jeżeli Nawrocki zostanie prezydentem, to yy, sytuacja będzie wyglądała mniej więcej tak, jakby Trzaskowski został prezydentem, ale strefa wartości będzie chroniona. No, bo PiS y, może sobie, y, Kaczyński może sobie, y, mogą go nie interesować żadne wartości, ale interesują go opinia elektoratu, bo ten elektorat na niego głosuje. I yy, to kiedyś zapytano jednego z polityków, dlaczego utworzył pan partię prawicową, a on odpowiedział, bo elektorat lewicowy już jest zagospodarowany. Na to yy, Kaczyński musi się opierać na elektoracie prawicowym, musi odwoływać się do elektoratu Radia Maryja.
Na przykład. Poza tym to nie jest tak, że wszyscy posłowie PiS są tacy jak Kaczyński i wszyscy oni poprą każdą ustawę, nawet ustawę, która by zezwalała na aborcję bez żadnych ograniczeń, czy zezwalałaby na eutanazję, prawda? Wśród tych posłów PiS, działaczy PiS jest dużo katolików, dużo ludzi myślących tradycyjnie, którzy no idą za Kaczyńskim, bo uznają, że to jest jedyna sensowna droga, bo jest mm, racjonalna, to znaczy PiS ma szansę na władzę, rządził, może rządzić, a inne partie nie. I <coughs> Kaczyński, zmuszając Nawrockiego do ruchów takich przeciwko podstawowym wartościom, przeciwko życiu, spowodował, mógłby spowodować również rozpad PiSu, a o tym, że istnieje możliwość rozpadu PiSu, realna możliwość, o tym mówi się od dawna. No i teraz mamy tą drugą sytuację, że Trzaskowski zostaje prezydentem. No i on wszystko podpisze, co Platforma mu wymyśli. Prawda? A Platforma będzie stawiała, znaczy nie tylko, że jest taka, jaka jest, ale liczy się z partiami lewicowymi, lewackimi i z elektorem, elektoratem lewicowym, lewackim. I w związku z tym Platforma, żeby umocnić ten swój elektorat, żeby umocnić swoje poparcie i z przyczyn ideowych, będzie zmierzać do wprowadzenia takich, takiego prawa, które by zezwalało na aborcję bez, bez żadnych ograniczeń, łącznie z aborcją w trakcie porodu, czy aborcją po, <laughs> znaczy aborcją po porodzie, prawda? To brzmi dziko, ale no, precedens doktora Artura na to wskazuje. I czyli dochodzę do wniosku, że nie pójście na wybory w drugiej turze, czy pójście na te wybory i skreślenie obu nazwisk, czyli głos, spowodowanie, że głos będzie nieważny, jest opowiedzeniem się za Trzaskowskim i twierdzenie, że nie ma różnicy między Trzaskowskim a kandydatem PiSu Nawrockim, no tutaj się nie da go utrzymać, dlatego że ta różnica będzie w kwestii wartości. Prawdopodobnie będzie też w innych sferach, na przykład no, kwestii podejścia do tego, co polskie narodowe.
Różne tutaj rzeczy mogą być pozytywne w rządach Nawrockiego, natomiast zostawmy te inne rzeczy, pozostawmy tylko kwestię życia nienarodzonych, chociażby trzeba pamiętać o eutanazji i innych takich problemach. No ale weźmy tylko tą kwestię obrony życia i teraz dalej mi wychodzi, ewidentnie mi wychodzi, że jeżeli zostanie prezydentem Nawrocki, to w Polsce zostanie zamordowanych powiedzmy tysiąc dzieci, a jeżeli prezydentem zostanie Trzaskowski, to w Polsce zostanie zamordowanych sto tysięcy dzieci. No i yy, wydaje się, że to nie powinno podlegać wątpliwości. Dlaczego powiedziałem, że dzieci będą zabijane za prezydentury Nawrockiego? No bo po pierwsze jest ten przepis dotyczący zgody na aborcję w wypadku odpowiedniej opinii psychiatry i tu ja pamiętam i wiem, że ten przepis wprowadził PiS, nie Platforma Obywatelska. Po drugie, P O manipuluje przepisami, prokuratura przymyka oko i tak dalej, więc będą różne naciągane argumentacje, różne sztuczki prawne stosowane, dzieci będą zabijane, dopóki Platforma będzie rządzić, niezależnie od tego, kto będzie prezydentem. Natomiast jeżeli Trzaskowski zostanie prezydentem, no to wtedy Platforma przegłosuje szereg ustaw, które spowodują, że tych dzieci zabijanych będzie więcej, bo teraz no, są te podkładki pod zabijanie dzieci, formalne przynajmniej. No i, yy, i jakaś część yy, lekarzy się decyduje na korzystanie z tych pod, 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 podkładek. Natomiast jeżeli by, a jakaś część się nie decyduje, znaczy z różnych przyczyn, moralnych na przykład, religijnych, ale również takich, że obawiają się, że kiedy zmieni się władza, to zostaną ukarani, prawda? Bo będą sobie zdawali sprawę z tego, że wszystko to jest naciągane, że można to podważyć, że prokuratura, sąd mogą wyciągnąć z tego wnioski takie, że ten lekarz za to odpowie. Natomiast jeżeli w życie wejdą ustawy zgodne z prawem, podpisane przez prezydenta, na mocy których każdy lekarz w każdej sytuacji może dokonać aborcji, no to tych lekarzy wyrażających zgodę, dobrze, proszę, ja dokonam aborcji, będzie dużo więcej i tych dzieci będzie ginąć o wiele, wiele, wiele więcej. I pamiętajmy o tym, że to są, o tym, że to są ludzie i że to są morderstwa i Jeżeli ktoś ma tutaj jakiś brak wiedzy, to niech sobie poczyta, w jakich straszliwych męczarniach te dzieci umierają, jak są przerażone, jak bardzo cierpią, prawda? Szczególnie te wcześniaki, które zostawione są same w sobie i się po prostu du- duszą, czy dzieci zabijane pięć minut przed porodem, przed porodem w dziewiątym miesiącu ciąży. Także jeszcze raz bym powtórzył, z całą mocą bym powtórzył, że kto nie pójdzie na wybory drugiej tury lub pójdzie i uczyni swój głos nieważny, będzie współodpowiedzialny za śmierć wielu dzieci, nawet gdyby był współodpowiedzialny za śmierć jednego dziecka, ale będzie współodpowiedzialny za śmierć wielu dzieci. I można dyskutować, bo taka dyskusja już była, czy ekskomunika z automatu obejmie tych ludzi, nie będą mieli dostępu, tych, co pójdą, którzy nie pójdą na wybory albo będą tak się zachowywać, że ich głos będzie nieważny. No to można dyskutować, czy ich obejmie ekskomunika, czy nie. Ale to, to jest takie, taka będzie faryzejska dyskusja, no bo ta odpowiedzialność za śmierć tych dzieci ewidentnie będzie. Zrobiłem ten program sam. Program prześlę panu profesorowi Piotrowskiemu i jeżeli uzna, że trzeba by zareagować na tą moją wypowiedź, no to nagramy specjalny program na ten temat. Jeżeli nie uzna, programu nie będzie. To już będzie jego wybór. Dziękuję bardzo.